Kto pomysłu chyba tysiąc na minutę ma. To on, to ja! Kto z najszybszym nawet wiatrem na wyścigi gna. To on, to on, to ja! Kto pojawia się
Kabarecik zaciąga ciut trwogą. Z cyrkiem miesza się w swoim smaku. Donek pędził, lecz nie samogon. Chociaż kto go tam wie? Król buraków. Cóż, totalni to politycy, pełną gębą w owym wydaniu. Franek pędził raz na granicy, Struś Pędziwiatr raz drugi w Poznaniu. Na ful życie. I nie brak im forsy. Nic, że czasem gubią pedały. Grześ też pędził. A co, czy on gorszy? Sort ichniejszy taki jest cały. Jeden gna tak, drugi coś zwędzi. Raz zwyczajnie, raz w ramach protestu. Czekam, kiedy Sławek popędzi. Ten na kozie, choć wyszedł z aresztu.